Cześć, dzień dobry, wita Was Komisja Regatowa na 15. dniu regat Lotos Nord Cup Gdańsk 2022, ostatnim etapie naszych regat, ostatniej części. Przepraszamy za drobne kłopoty techniczne, ale psikusy muszą być na żywo również. Już jesteśmy w poziomie, mam nadzieję, i poprawnie. Słuchajcie, dzisiaj rozpoczynamy Mistrzostwa Polski klasy mikro, Mistrzostwa Polski Open Skiff młodzików. Rozpoczynamy również puchary w klasach 420, 29er, Korsarz, nie, Słonka. Jutro dołączą do nas Korsarze i 505. 3 dni, mam nadzieję, bardzo udanych wyścigów dla tych wszystkich klas. Prognozy są dosyć obiecujące. Mamy kierunki przeważające wschodnie, zachodnie i północno-zachodnie. Jest nieco chłodniej, dopiero chyba jutro albo w niedzielę powrócą do nas te wyższe temperatury, ale przede wszystkim będzie wiatr, a to w żeglarstwie jest najważniejsze. I chcielibyśmy przeprowadzić oczywiście komplet wyścigów zgodnie z planami dla wszystkich klas. Dzisiaj zaczynamy na akwenie C, czyli na akwenie północnym, na wprost od wyjścia z górek zachodnich. Tam będą Mistrzostwa Polski mikro pierwsze wyścigi oraz puchar dla Słonki. Na akwenie wschodnim, na akwenie B odbędą się wyścigi dla klasy 29er, 420 i Open Skiff w randze Mistrzostw Polski Młodzików. Obserwujcie oczywiście sygnały podawane na brzegu. Godziny startu są zaplanowane na obu akwenach o godzinie 12. Także na flagę Deltę opuszczamy nasze miejsca postojowe i wodujemy łódki lub wypływamy z portu w przypadku jachtów klasy mikro. Mam nadzieję, że nie będzie żadnego poślizgu, oczekiwania na wiatr, bo prognozy, jeszcze raz podkreślam, są sprzyjające. Ale pamiętajmy o nasze bezpieczeństwo. Zgodnie z instrukcją żeglugi jest obowiązek oczywiście noszenia kamizelek asekuracyjnych, osobistych środków ratunkowych od momentu zejścia na wodę. Dotyczy to wszystkich klas i podkreślam wszystkich, bo oczywiście Open Skiff, 20, 29ery są do tego przyzwyczajone, to jest młodzież, dzieciaki od najmłodszych lat używają tych kamizelek i dla nich to jest coś naturalnego, ale mamy również klasy dla nieco starszego pokolenia, czyli mikro, czyli 505, korsarze. To są też małe jachty regatowe i również dbamy o swoje bezpieczeństwo i uczulam, proszę używać kamizelek przez cały czas przebywania na wodzie. Dotyczy to wszystkich klas i nie ma żadnych wyjątków. O bezpieczeństwie po prostu się nie mówi, tylko się stosuje.
Obserwujcie oczywiście naszą tablicę online Upwind24 Nordkap, tam wszystkie oficjalne komunikaty. Zapraszamy do dołączenia do grupy na WhatsAppie. Jest szybka komunikacja, specjalna grupa stworzona dla zawodników, trenerów, osób wspierających. Kod QR jest dostępny w wielu miejscach, można zeskanować w biurze regat, w recepcji. Tam będzie też niektóre informacje takie szybkie będą podawane od komisji regatowej, organizatora i zespołu protestowego. Zapraszam oczywiście do śledzenia naszego profilu na Facebooku, kanał YouTube, zasubskrybujcie i do zobaczenia na wodzie. Cześć!